Cześć kochani, z tej strony Radosław Rygielski, witam Was w kolejnym nagraniu. Pamiętajcie proszę, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Za nami jest tak, za nami jest listopad, już mamy grudzień, więc podsumujmy sobie to, co działo się przez cały listopad, jeżeli chodzi o ostatnie analizy, ich wyniki i zobaczymy, jakie były tego rezultaty i to też ważne, pamiętajcie, że są różne okresy na rynkach. Mogą być to okresy, w których cena bardzo dynamicznie porusza się góra, dół, są te ruchy dużych zasięgów, a czasem cena przez jakiś czas stoi w miejscu, co dzieje się właśnie teraz i często po takich obszarach, gdzie mamy brak dynamiki, następują bardzo dynamiczne ruchy. Dlaczego? Bo samo zjawisko akumulacji polega na tym, że są zbierane zlecenia przez największy kapitał po podobnych często cenach, czyli musi być to zakres ruchu góra-dół w e, po prostu podobnym zakresie, a dopiero potem jest jakaś duża dynamika. Wiele osób, jak jest brak dynamiki, od rynku odchodzi, sprzedaje, zmienia rynki, a najczęściej właśnie po takich okresach, jakie są teraz, czyli po konsolidacjach, następuje właśnie duża dynamika, której sam osobiście się spodziewam w grudniu. Tutaj w listopadzie już nawet myślałem, że będzie większa ta, ta dynamika, no jeszcze jej nie ma. Stąd też grudzień, tutaj najbliższy czas, kiedy ta dynamika może być. Ok, zróbmy sobie podsumowanie. Analiza z piątego listopada Shiba. Czyli zobaczcie, strefy prowzrostowe pod ceną i oczekiwaliśmy tutaj wybicia tendencji. Co się stało? Cena delikatnie tutaj wzrosła od pięć sześć do sześć cztery, czyli jakieś dziesięć do piętnastu procent. Potem cena wróciła i mieliśmy to, jak możecie zauważyć, powrót, wybicie tendencji, ale cały czas konsolidacja, tak? Której cały czas Shiba jest w tej strefie wzrostowej, która była wcześniej oznaczona i żadnej większej dynamiki tutaj jeszcze nie było. Przeciągnęli tutaj to w czasie, więc analiza tutaj nie jest zrealizowana, nie jest zrealizowana, po prostu czekamy dalej na odreagowanie. Jeżeli tutaj chodzi o Cardano, zobaczmy proszę, było tak, wybicie tendencji górą i z dwóch ruch do dwa trzydzieści dwa, ruch jakiś dwanaście procent, trzynaście procent, jeżeli chodzi tutaj o ten ruch wzrostowy na właśnie Cardano, jeżeli chodzi o tutaj do momentu zamknięcia się świecy i powrót ceny, wyjście poniżej tej strefy, tutaj niestety ta strefa niezrealizowana. Początek taki, można powiedzieć, że średni listopada, ale to jest rynek, nie koncert życzeń i po to właśnie musimy odpowiednio zarządzać kapitałem, żeby w tych momentach właśnie nie tracić. Ok, pójdźmy sobie dalej. Dalej, tutaj zobaczcie, był Matic od strefy wzrostowej, co się wydarzyło. Spójrzmy, cena, jak możecie zobaczyć, w tej, w tej strefie wzrostowej była, następnie wybiła tą tendencję, wzrosła, wybiła kolejną, wróciła znów do strefy, po raz kolejny wybicie i dalej ruch wzrostowy, tutaj do dwóch, czyli od jeden sześćdziesiąt siedem ruch wzrostowy do dwóch.
Co tutaj da-, co nam tutaj daje na dobrą sprawę kilkadziesiąt procent możliwego zysku, jeżeli chodzi o, tą, o tego altcoina, czyli tutaj ten ruch na ten moment jest zrealizowany, a długoterminowy cel jest dwa kropka dwa, jeżeli chodzi o Matika. No już połowa drogi za nami, więc wszystko jest na ten moment na dobrej drodze. Litecoin, której zablokowali mi tą analizę, jak widzicie, bo udostępniłem polską w wersji angielskiej TradingView, ale była ona opisa-, opisywana na YouTubie, więc tam jest w pełni opisana. Tutaj zobaczcie, zrobiłem symulację, ponieważ miałem na tyle danych z wykresu i ze zleceń, aby określić, jaki może być ruch na początku, nawet co świecę, tak to nazwijmy. I zobaczcie proszę, co się wydarzyło. Cena spadła, cena miała spaść, zgodnie tutaj z tym, z tą symulacją możliwego ruchu. Co się stało? Cena faktycznie spadła i na ten moment wybiliśmy tendencję, co powinno otworzyć drogę pod dalsze wzrosty. Czyli pierwsza część ruchu zrealizowana, tutaj miała spaść, cena spadła i teraz dalej oczekujemy kontynuacji, czyli jak najbardziej tutaj ta część zrealizowana. Dalej Bitcoin, odreagowanie do tendencji po wybiciu dalszy ruch. Zobaczmy, co się stało. Cena, jak widzicie, miała na początku wzrosnąć, cena wzrosła, wróciła, znów wzrosła, była cały czas wyżej niż poziom z analizy i w tym miejscu dwudziestego czwartego była aktualizacja, w której zaktualizowałem tą analizę z dziewiętnastego na to, że jeszcze przed jakimkolwiek wzrostem może być pogłębienie sp-, pogłębienie spadku, czyli zobaczcie, jak mamy jakąś analizę, tutaj miał być wzrost, w tym miejscu tutaj była aktualizacja, to zobaczcie, że kolejna analiza zatrzymała w jakikolwiek sposób korzystanie z tej analizy i powiedziała, hej, tutaj jeszcze może być lokalny nowy dołek dwudziestego czwartego, zresztą przed ruchem o tym mówiłem, żeby każdy z Was był tego świadomy, żebyśmy doprecyzowali sobie ruch w tej strefie do tego, że wiemy nawet, jak będą świece wyglądały, tak? I zobaczmy proszę, tutaj cena miała spaść i odreagować dalej ruchem wzrostowym. Zobaczcie, jak wyglądał ten, tutaj ten ruch. Cena spadła, wzrosła i w tym momencie jesteśmy tutaj zgodnie z tą analizą przy tendencji, po której wybiciu będzie dalej możliwa kontynuacja wzrostu. Czyli spójrzcie, na Litecoinie ruch świecowy oznaczony poprawnie, na Bitcoinie również, gdzie już jest to, no, myślę, że najwyższa szkoła jazdy, ponieważ wiecie, powiedzenie co kupić i czekaj pięć dziesięć lat, świetnie, ale określenie kierunku ruchu, czy nawet też zakresu, na dobrą sprawę też pewnego rodzaju czasowego, w którym może się coś realizować, bo określamy ruch świecami, to już myślę, że więcej nie da się określić. Są też Te analizy są bardzo precyzyjne i też proszę, żebyście na to zwrócili uwagę, tak, że jest taka możliwość, żeby nawet wiedzieć, jak będzie ruch się odbywał, jaka dynamika, jak będą wyglądały świece, bo spójrzcie proszę, że tutaj też mieliśmy oznaczone to, jak, co ma cena zrobić świecami. Tu spadkowe, tu wzrostowe, tutaj cena się zatrzymuje, zobaczcie, co się stało. Mamy to, tak, mamy to, cena tutaj się zatrzymuje i teraz czekamy na wybicie, więc to też, wiecie, są różne analizy typu hej, kup, czekaj pięć dziesięć lat, ok, To też jest informacja. Są też analizy, które właśnie mówią na temat tego, w jakim kierunku może cena iść, ze stop lossem i tak dalej, ale też możemy pójść jeszcze krok dalej. Myślę, że już na sam koniec całej techniki, jeżeli chodzi o analizę, czyli żeby określić, tutaj jest świeca możliwa taka, tutaj taka i tak dalej, więc tak w skrócie chciałem Wam o tym opowiedzieć, ponieważ te analizy są dla mnie bardzo ważne, gdzie jest już najwyższy, uważam, że poziom precyzji i też są one moim zdaniem najtrudniejsze, tak? No bo co jest trudnego w powiedzeniu kup, czekaj sto lat, skoro możemy też podejść do rynku bardzo precyzyjnie, co świecę, określać ruch, tylko że nie zawsze jest to możliwe, bo do tego potrzeba bardzo dużo danych z wykresu. No dobra, dalej Shiba, której jak widzicie oczekiwałem jakiegoś lokalnego zejścia i wybicia tendencji dalej wzrostu. Cena, której wybiła tendencję, od razu mieliśmy ruch wzrostowy na Shibie. Lokalnie chwilę się cena zatrzymała, jeszcze nie pogłębili dołka, był wzrost, ok, dalej tutaj jeszcze mamy Cardano, miał tutaj robić lokalną konsolidację, zobaczmy, cena tutaj widzicie rozpoczęła lokalną konsolidację, faktycznie i dalej Chiliz, co się stało? Chyba na ten moment nic, bo to jest zbyt świeża analiza, no bo sprzed dwóch dni, tak? Tutaj nic się jeszcze nie stało. I na L T O też konsolidacja chwilowa miała być, cena cały czas stoi w miejscu. No dobrze, więc jak widzicie, ten, ten miesiąc nie był zbyt dynamiczny, nie było tutaj, wiecie, e, ogromnych ruchów cenowych, e, skandali, e, <laughs> czy, czy jakichkolwiek e, takich lokalnych hoss i takie miesiące też będą. Stąd też można wtedy po-, popracować nad precyzją. E, stąd też tak, mamy te analizy. Miesiąc uważam, że mimo tego, że nie było dużo dyna-, dynamiki, co nie zależy od nas, i tak był dobry. Dlaczego? Dlatego, że na Litecoinie określiliśmy możliwy spadek, to się zrealizowało. Na Bitcoinie co do precyzji też możliwy spadek był określony. Mam nadzieję, że ktoś z Was, zresztą mam nadzieję, po komentarzach czytałem tak czy siak, że korzystaliście tutaj z tych spadków, że kupiliście sobie taniej, bądź nawet ktoś handlował na spadki, więc gratulacje. Więc tutaj mieliśmy moment, w którym mogliśmy doprecyzować ten dołek, więc cieszę się, że mogliście skorzystać. I zobaczcie, takie miejsca, gdzie cena się zatrzymuje w miejscu, możemy wykorzystać, aby zrobić lepsze miejsca pod transakcje, tak jeszcze doprecyzować to, co się może dziać, właśnie chociażby w taki sposób, gdzie określamy, co może cena zrobić. Wybaczcie tutaj, że tak się obracam, ale coś tam Phil z Danielem za oknem majstrują. <laughs> Okej, więc możemy iść w takim razie dalej. Chiliz. Czekamy, L T O czekamy. Miesiąc minął, ale ta analiza Chiliz, L T O, Cardano, Shiby, Bitcoina cały czas jest aktualna, a ja już niedługo dla Was przygotuję aktualizację kolejnych analiz. Serdecznie Wam tutaj za dzisiaj dziękuję. Zobaczcie też Sposoby analizowania, które Wam przedstawiam, żebyście też mieli pełen pogląd na to, jak rynki wyglądają i jak można z nich po prostu korzystać. I rzecz, której, której nie jestem zadowolony, to jest właśnie tutaj to nasze Cardano, tak, bo ta strefa była przebita, tutaj nie mieliśmy jakiejkolwiek realizacji, no ruch dwanaście procent, ok, ale wątpię, że ktoś by tutaj to złapał, więc od razu mówię, że z tego tutaj nie jestem jakoś zadowolony. Jest tutaj stop loss, jeżeli chodzi o tę analizę, Matic był, L T C też, B T C zaktualizowany, co do ruchu zrealizowane, Shiba. Tutaj mamy teraz Cardano stoi w miejscu, Chiliz, więc tutaj tylko to Cardano na początku miesiąca było, uważam, że niepotrzebne, ale takie analizy też są, a teraz czekamy cierpliwie na kolejne realizacje. Dobra, ja już nie przedłużam, mam nadzieję, że mieliście wiele informacji cennych z tego nagrania. Pod ostatnimi analizami pisaliście, jakie chcecie coin, abym kolejnie przeanalizował, stąd też te analizy już będą niedługo. Dziękuję Wam za wsparcie, za subskrypcję, też za komentarze. To też jest dla mnie istotne, że korzystacie, że się tym dzielicie. Bardzo mnie to cieszy. Dobrego dnia dla Ciebie. Pozdrawiam serdecznie, dzięki, że jesteście. I jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie sobie w opis. Tam jest link do grupy, też do bezpłatnego kursu. Kliknij, zapisz się. Zapraszam serdecznie. Nie przedłużam. Cześć, do usłyszenia. Kochani, jeszcze jedna rzecz. Jak wiecie, jest dostępny podgląd pod moje transakcje na MyForexBook, gdzie link do, tej, do tych podglądów, do tych transakcji macie w opisie pod danym filmem, który właśnie oglądacie, bądź w komentarzu. I zobaczmy, jak tutaj wygląda ten rachunek. Z pięćdziesięciu tysięcy wpłaty mamy tutaj plus w tym momencie osiemdziesiąt dwa procent na rachunku z pozycji zamkniętych, czyli jest dziewięćdziesiąt jeden tysięcy aktualnie na rachunku, czyli łącznie to jest dwadzieścia jeden tysięcy złotych zysku, gdzie finalnie jest jego tutaj aż czterdzieści, ponieważ zobaczcie, że z zamkniętych transakcji mamy tak czterdzieści trzy procent zysku, a jeszcze z aktualnie otwartych jest łącznie osiemdziesiąt dwa procent zysku. Te transakcje możecie jeszcze obserwować, dopóki trwa ten challenge, gdzie dwudziestego drugiego września kupowaliśmy w tym ogromnym dołku Ethereum na giełdzie Ethereum u brokera. Zresztą macie dostęp do tego nagrania na moim kanale i ten challenge macie w nim co milisekundę aktualizację moich transakcji, więc możecie sobie to obserwować, tylko pamiętajcie, aby tego nie kopiować w ciemno, czyli róbcie to bezpiecznie, krok po kroku, dobierajcie sobie wartość transakcji pod wasz kapitał, aby to nie było dla was ryzykowne, ponieważ każdy handluje innym kapitałem, a to my decydujemy, jaką waś wartość ryzykujemy na rynku. Ja już nie przedłużam, challenge idzie, tu jak widzicie, kroczek po kroczku, powoli, bardzo dobrze, stabilnie. Zamknięte transakcje, otwarte transakcje, już dawno mógłbym go po prostu, jak wiecie, zakończyć, ale też chcę, żebyście mieli, mieli do tego podgląd, też takiego pewnego rodzaju jest to eksperyment. Cieszę się, że korzystacie, że jesteście świadomymi uczestnikami rynku, że nie jesteście planktonem. Życzę Wam dobrego dnia, dzięki, że oglądałeś, że mnie wspieracie. Cześć!